Jesteśmy na tegorocznym Forum Wizja Rozwoju, aby razem z naszymi partnerami, dużymi spółkami, korporacjami i startupami rozmawiać o tym, jak jeszcze lepiej, mądrzej wspierać ekosystem startupowy. Strona publiczna w tym kontekście przede wszystkim oferuje bezpieczne warunki do rozwoju i finansowania koncepcji biznesowych. Duże korporacje są po to, aby otwierać swoją infrastrukturę, doradców, mentorów i doświadczenie biznesowe, aby startupy jeszcze lepiej rynkowo modelowały swoje biznesy. Takie spotkania są potrzebne, aby poza procedurami oficjalnymi spotkaniami rozmawiać w sposób swobodny o tym, co jest najbardziej potrzebne dla każdej ze stron. Myślimy o tym, aby wspólnie ekosystem coraz bardziej dojrzewał, aby się rozwijał, aby wsparcie publiczne było początkiem tak naprawdę dużego wsparcia prywatnego, aby fundusze VC, inwestorzy i rynek prywatny po prostu włączył się jeszcze mocniej we wsparcie dużych projektów spółek technologicznych mogących konkurować globalnie.